I teraz chcę was usłyszeć. Ej! Pięknie! Idealnie. Od morza, od morza, od morza, od morza. Stadion oszalał, pada strzał, cały nasz kraj wpada w szał. Futbolowy karnawał, bo dla nas to coś więcej niż gra. To dziewczyny pełne wdzięku, szesnaście nacji starego kontynentu. Polsko-ukraiński czerwiec, flagi, a wśród nich bieli czerwień. Przy kobietach winie śpiewie, nic nie wiem, nic o wojnach, nic o gniewie. Dziś Europa ma jeden głos, takie coś zdarza się ino raz. Zdarza się? Od morza, od morza, od morza, od morza, od morza. Ta historia pamięta nas, lata siedem cztery i osiem dwa. A dzisiaj zróbmy co się da, od morza do Podhala, fala braw. Tylko bieli czerwień, jesteśmy z wami, gramy u siebie. I obojętnie co się stanie, najważniejsze zaangażowanie. I to wszystko, więcej nic. Tym ulice żyją dziś, tym Ostróda żyje dziś, tym Ostróda żyje dziś. Jeszcze raz, ej!